Siema. To jest ogólnie kolejny odcinek z Minecrafta. Dawno nie nagrywałem i jak coś, to jest świat Pedro Pedro P. Miałem tak długi transport wszystkich itemów moich i zaraz wam ogólnie jeszcze pokażę całą wioskę, oprowadzę was. Co to było? Dobra, nieważne. Tu mi pomagali moi koledzy i mój brat. Mój kolega i brat, no. To budować ten dom. Tu enchant szybki zrobiony. Nikt z niego nie korzystał, jak zawsze. Tu zrobiłem bambusy. Posadziłem. Tu w ogóle ciasta. Okej. To nie ja stawiałem. Trzcina cukrowa. Tu był mój stary domek. O. To jeszcze w tym czasie sobie to zabiorę. I nie wiem, czy możecie pisać w ogóle w komentarzach, czy wolicie, żeby nagrywał z Minecrafta, czy żeby nagrywał z Brawla. Nikt tu jeszcze nie ma domu oprócz mnie. Tu, je, i tu tylko ja jedyny mam dom. Tu. O. No z zewnątrz może się nie prezentuje za ładnie. Ale dobra. To jest w ogóle najmniej ważne. Tu mamy... No i ktoś mi rozwalił. Nie jest to. Dobra. I tu mamy coś takiego. To już budował mój kolega. Tylko trochę tak nieprzemyślane, bo... Okej. Okay. Tu też nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle. Się tu chyba można bawić. Kompletnie nie wiem, co tu chodzi. Tu też... Tu jest mój magazyn. Tu możecie dawać pomysły, co tu może być. Tu jest już ten pierwsza część magazynu. Tu mamy jedzenie. Tu mamy takie rzeczy, gdzie sobie to włożę. Tu mamy wszystkie moje dobytki. Tu mamy papier, nie wiem, z jakiego powodu, tu coś takiego. Tu bloki. Tu drewno. Tu wszystkie ity. A dalej już nie będę pokazywał, bo mi się nie chce.
Ale tylko takie wstępne oprowadzenie. Nie wiem, chyba nagram dzisiaj może jeszcze odcinek z, z Brawl Starsa. Ja już tutaj wejdę? Wejdę. Tu w ogóle też mam jakąś skrzynkę. Ojeju! Ja się załamę, naprawdę. Ja mam to przenieść? Nie, nie, nie. Nie chce mi się. Nie mam pomysłów, co jeszcze zrobić na naszej wiosce. Może jakiś wieżowiec? Tu by taki można gdzieś było zrobić. Możemy zacząć budować jakiś podstawowy z... Tutaj będą chyba te bloki. Z kobla? Nie. Z tego może. Dobra, to z tego robimy. Taki, taki mały. Nie wiem, czy tu mi się chce to robić. To by było musiało być coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj na sześć. Na sześć. Tu by, by musiało być na pięć. Mamy trzy, cztery, pięć. Dobra, ale to był tylko taki jakby odcinek wstępny, nie tak bym coś w ogóle budował. Więc, że ja... Więc pa i może nagramy jak... I później i piszcie w komentarzach, czy chcecie jakiś inny odcinek z innej gry. Może ze Squad Bustera wam nagram. Może to będzie fajne. Dobra, ze Squad Bustera wam nagram. To będziecie wiedzieć, że dzisiaj jeszcze będzie ze Squad Bustera odcinek.
Żebyście po prostu mieli świadomość. Nie wiem, tu tak zrobimy to. Teraz takie do góry jeszcze. O ileś, o parę bloków. Dobra, chyba nie, bo z tego... Dobra, coś się postaram zbudować z tego. Coś postaram się z tego zbudować. Bo na, moim zdaniem na razie z tego nic nie wychodzi. Jakaś wielka kapsuła. Więc... Staram poza, za, poza odcinkiem coś jeszcze zrobić. Nie no, nie jest aż tak złe, taki klot będzie. Dobra. Nie wiem. Odkładam te bloki. Nie wiem, co będzie, co mam, będę robił na tym odcinku. Trzy. Ale powiem wam szczerze, nie chce mi się już nic zrobić kompletnie na tym odcinku. Dobra. To będziemy grać w Squadbustera i dzisiaj jeszcze pewnie o, kiedyś, o którejś, albo jutro wleci odcinek, więc pa!